Dobra, rozpoczynamy historyjkę teraz. Graf wymienia procesor. To jest historia, ciekaw, to będzie ciężko do tego narysować. Ekipa Sztywne Gity to jest gang parodia. Jak się jacht rysuje? O tak się jacht rysuje, co nie? Kurde, o tak? Nie, jacht. Jak jacht narysować? Czekajcie, wpisałem w Google, jak jacht wygląda. Jacht wygląda o tak, co nie? Kurde, ale to nie będzie, to tak, tak wygląda to... Mm, ciężko będzie to tak narysować. Ja pierdzielę, to nie wygląda w ogóle jak jacht. O mój Boże, i tutaj jeszcze trzeba V G Z-a i guzika, Boże, jak guzika mam narysować? Czekajcie, niebieska woda musi być. O Boże, niebieska woda. Dobra, udało się, Boże, trudne hasło. Twoja kolejna w tej sytuacji, <laughs> Graf. Graf ogląda swojego ulubionego streamera, będąc na klopie. A B gra na banjo. Dobra, czekajcie, możemy dużego A B'ego zrobić. I czekajcie, on ma takie małe rączki tutaj. I on będzie miał tutaj banjo takie. Banjo tak wygląda, co nie? To jest jak banjo. Nutki, nutki trzeba. Wszystkie nutki narysuję, jakie pamiętam. To odmawiam. Abstynent Mandzio odmawia walnięcia procentu z diabłem. Dobra, małpa w Minecraft to musi być. Czyli musimy Monkę narysować, ale w Minecrafcie. O! Niechaj ona pokazuje to. Drugie to jest o tak, że taka, o kurde, ale banana. Dobra, uszy powinna też mieć jakieś. Małpy mają o takie. Dobra. I tutaj jest Minecraft banan, to on musi być o taki. I to jest banan w Minecraft. I teraz pokolorować szybko. Dobra, zdążyliśmy, łatwo. Mandzio i gra z ogniem. I to jest dobre hasło, to jest dobre hasło. Dobra, grafa też trzeba narysować. Jak się grafa narysuje? Grafa trzeba jako five heada, co nie? Taki jest graf i graf jest tego. On musi mieć większe czoło, bo to jest giga five head. I tutaj graf ma szachownicę i teraz sześćdziesiąt cztery pola trzeba zrobić. Zatem tutaj raz, dwa, dobra, są dwa, są trzy. Będzie za mało, już widzę, będzie źle. Siedem, osiem, pięć, sześć... siedem, osiem! Dobra, whatever. Ale czy poznają, że czy to jest graf? Nie ma okularów ani niczego. A jak narysuję okulary, powiedzą, że to A B. Polska znowu mistrzem świata. P L górą. To jest kwiatek. I tutaj może by mieć on takiego liścia, dlaczego by nie? I kwiatek musi być zły taki. Mm, musi być mocno zły taki. Ugh. I teraz on ma parasol w ręku. Dobra, czyli parasol wygląda tak. Dobra, coś tam rzucił. Dobra, whatever. <laughs> H jest nieme. Lekcja hiszpańskiego.
Przedostatnie.
Okej.
O, wiem,
Okay.
Ja tyle bangerów narysowałem dzisiaj.
No to
Rozgrzałem się.
Ja się powoli rozgrzewam.
jesteś.
Niedługo będzie można patrzeć.
O!
Na uniwersytecie.
To już wiem, do czego to prowadzi.
Uniwerek, no.
O
Tabeczka na bani.
A, wiem na, wiem na co to poszło, okej.
Chyba też, no, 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 no.
Dzięki, wpadka.
O nie.
Nie, nie, nie miałem czasu na biurka.
Myślę...
Te włosy! My robimy stickmana z różnymi włosami, to rozpoznajemy.
Lekcja! Lekcja!
Nie zdążyłem do
Kochane dzieci, to jest Polska. Niedługo będzie się to nazywać kraj ekipy.
Ekipostan!
No.
Proste.
Dobrze, zobaczmy dalej.
O nie.
O!
To są, przy... to są przyciski przecież.
E, to jest super rysunek.
No, to jest mega dobre.
O, dobrze.
Mam dłuższe nogi.
O,
Chamstwo.
Dupsko przez dwa zero zamiast U. O Boże, Puzon!
Oj tak, galaretka.
Jaka zadowolona.
Oj tak, jaka fajna galaretka. Nie no, przecież to galaretka była, Mandziu.
No, przepraszam.
Od razu było widać.
T N T.
Ej, nie by the way.
O, to jest ten memix, nie?
Ale mocne.
To było dobre, Graf. Graf to było dobre.
Staram się.
Dymy też zniszczę, spokojnie. To jest kłamstwo.
To było ciężkie.
To jest ciężko sobie wyobrazić.
To nie się skończy.
Siła. O nie, to wiem, co to w takim
O nie, to miało być to naprawdę?
Polska górą.
O, wiesz co powiem.
Od razu przeprosić, nie? Ja chcę przeprosić.
No nieźle.
Polska górą.
Malta górą.
S.
S.
Że z Zachy wyszło Polska górą przez cztery T, to jest super.
Potem mu zwiększyłem.
No nie było łatwo, przyznam.
No, od razu było zgadnięte.
To skrzydła jest husaria.
Łatwo.
Husaria.
Oho.
Oho.
Uhu.
Wyspę R P oczywiście, w G T A.
Nie wiedziałem, jak grafa narysować, więc narysowałem na szachy.
Sans granie.
Wszyscy pisali GeoGuessr.
E, to Sam zgranie, ogarnąłem, że sam zgranie.
Jak, jak grafa rysuje, musimy ustalić.
Ale napisałem, miało być sans, ale nie, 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 nie pisałem.
O Boże. GeoGuessr i okulary to jestem ja od dzisiaj.
Jeszcze właśnie może J B, więc to jest mylące.
No, jest mylące, jest mylące.
O.
No.
Ładna szachownica.
A, a, a okulary to gdzie?
Nie ma okularów, wiadomo, nie?
Bez okularów?
Możemy postanowić, że duże czoło to gra po prostu.
Ej, bez okularów? Jakiś typ z okularami?
Ja właśnie narysowałem mu w duże czoło, ale wiecie co, rysujmy grafowi okrągłe okulary, a A B M-u kwadratowe, A B M-u kwadratowe.
No.
No, dobra.
Jeden. Czyli o to chodziło.
Nie.
Nie.
O, odmawiam.
Odmawiam.
Asertywny chłopak.
O!
O, abstynent wróciło.
O!
O!
Oho.
Pi, nie.
Okej, okay, z góry przepraszam jakby.
No!
No nie!
No, nie było
Ja powiem tak,
No, zapomniałem.
Wódka chcesz? Stop.
kto komu musi tutaj odmawiać, Bloody, co nie?
Ale abstynent znowu jest, dobrze.
Okej, jakby z góry nie, jakby z góry nie zdążyłem napisać Bloody, nie zdążyłem napisać.
Bloody pamięta te,
Co mówisz, Mandzio?
Bloody pamięta te wspaniałe czasy, gdzie raz poszliśmy się napić.
To będzie to.
I Bloody reszty już nie pamięta.
Nie zdążyłem napisać o Bloody, nie było miejsca.
Lecimy dalej.
Ojeju, to było ciężko narysować.
O nie, przepraszam.
Jak zacząłem rysować i się zgubiłem później.
Kurde, tak myślałem, że za długie.
<laughs> Na ostrydze!
O Boże.
A to stąd się wzięła ta pułapka na niedźwiedzie.
A, no tak!
A pułapkę przez U otwarte się pisze. Ja nie wiedziałem, że U otwarte, o nie. O nie.
Nie, niedźwiedź się śmieje.
A niedźwiedź H.
Pułap.
Kocham to.
Przez mi się.
Co?
Nie, nie zdążyłem dopisać.
Kiedyś musi, kiedyś musi.
Zrobiłem film z tego nawet i go puściłem do wody. Możesz sobie zobaczyć Mandzio Reaction Content pięćdziesiąt sekund trwa, nawet mniej.
Pewnie lepiej niż Tivolt.
Miał być komputer, a wyszła mikrofalówka.
GeoGuessr, kurna. Makiełki, kurna.
Śląska?
To ze Śląska.
A,
Aha, to mia... Dlaczego jestem rudy, Zebo?
Nie wiem.
Hmm.
No, Michał Wiśniewski będzie.
E, fajnie.
Czerwone włosy, blady? Czerwone włosy to Freeze, halo. Albo
Nie, różowy.
O, byłem z puzonikiem bez kitu.
To był puzon.
Ale puzon zajebisty!
A, jednak nie to.
No to wygląda jak banan, no.
Okej.
Puzon siebie nie rozpoznał.
Nie, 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 bo Puzon miał już banana w Minecrafcie.
Nie no jak, no
Nie no, banan, puzon to samo.
Się od niego.
To źle wyglądało.
To była małpa, okej.
Misiu.
Misiu. Misiu z ogonem.
Dokładnie.
O,
Jaki misio.
To mi trochę ten misiu dziwnie.
Różowy.
Czemu ten misiu nie ma ryja?
Mi wyszedł
Nie
Bo nie, zdo- bo nie zdążyłem.
trochę dziwnie. Jezu, miś.
Możliwe małpa.
Możliwe.
Małpa wróciła.
Monki. Możliwe. Możliwe, że małpa.
Oho.
Syrop o smaku dzikiej róży.
Syrop.
Dzika.
Syrop.
Eee, Zebo dał radę.
A, czyli to wyszło z tego.
A, okej, przepraszam.
O nie.
Dali...
To wszystko tłumaczy!
No przecież masz napisane dzida.
wszystko tłumaczy.
Ej, to bardziej wygląda jak parasol, nie? Nie chcę nic mówić.
O, Plant versus Zombies.
No właśnie.
A ten rzuca.
Miał być rzuca kamienie, ale no.
Skąd z dzidy zrobił się parasol?
O, rzuciłem! Narysowałem kamień, dobrze.
Parasola narysował.
<laughs> W sumie trochę kusza wyszła, fakty.
Kusza.
Kusza była na końcu.
O, to długo zostało.
Ja to miałem na starcie.
O, to długo zostało.
To ja chyba nie miałam.
Ale taki speed Mandzio jest i tak dał radę.
żadnego.
Długo zostało, a wy jako pierwsi dwóch.
Guzik minimalist to twoje imię.
No i skończyło.
No, bardzo długo zostało.
Ale krótkie, No, powinienem na kiblu.
Kiblu jeszcze powiedzieć, no właśnie, zapomniałem
Nie, zapomniałem o kiblu.
Kiedy turniej GeoGuessera streamerzy, kochani?
Hmm.
To było to naprawdę.
Ja je, Graf jestem zawsze gotowy.
Chyba każdy mieszkaniec Krakowa o tym myślał.
Kraków?
Tak, yy, jedenasta.
Jak mogło do tego
Chciałeś rano.
Jak Kraków może być?
Kraków jest w więzieniu po robocie.
Okej, let's go.
O nie, To ja zaczynałem.
No to to widziałem.
Co ja mam w ręku?
Co to jest?
A, no bo kanał teraz... Rozumiem, wreszcie kanał muzyczny.
O tam o to jest, to jak to się to mówi.
Banjo, flet, gitara.
A, ja wiem, co to będzie.
O nie, przepraszam.
Ja też wiem, co to będzie.
Przepraszam.
O nie!
O cholera.
Nie! Do czego to doszło?
Co?
O, ale Puzon również chętny.
Mm.
Właśnie.
Powodzenia, jak ktoś dostanie mój temat. Powodzenia, powodzenia.
Oj, też powodzenia.
A, będzie dobrze.
Mam nadzieję, że go Mandzio dostanie.
Ja mam nadzieję, że ty dostaniesz mój. Okej, to będzie ciężkie. Baletnicę trzeba narysować, czat. Monka S. Dobra, i teraz gotycka trzeba zrobić, żeby była. Włosy też muszą być czarne. Czy to jest wystarczająco gotyckie? Jeszcze z gotyckim fontem to powinno być, co nie? Dobra. Dobra, whatever, niechaj będzie tak. <laughs> Pasta o Mentosie. Pasta o Mentosie, no tak. Mniej więcej ranking burgerów. Dobra, czekajcie i teraz tak. Ignacy taki będzie. Dobra. I te obrzydliwe łapki, których nienawidzę, trzeba narysować. To jest jakoś, o Boże, yy, jedna rączka i tutaj jest druga, ja pierdzielę. Dobra, i tutaj trzeba, o tak. Dobra, nie udało się. Okulary. O Boże, zapomniałem mu okularów narysować. To po żuberku. Mandzio wali z Ejbim żuberka bez guścia. <laughs> Ekipa w domu. Czerwone okno. Jep, dobra, ekipa. I tutaj niechaj oni mają kanapę tą swoją. Tylko że ta kanapa powinna być, nie wiem, jakaś taka szara na przykład. No, lepiej, żeby mieli szarą kanapę, będzie lepiej. I teraz jest tak, że sobie siedzi tutaj, o, siema. Dobra, narysujemy ich szybko trzech. Czerwone okno, dobra, czekaj. Dobra, jeden ma takie, drugi może mieć zielone. Miał ktoś od nich zielone włosy. Co? Kumpel Mandzia zdradził go z jakąś lochą. Diabeł wykopuje dirta z, w M C za pomocą tego. Dobra, to idzie zrobić. I teraz tak, trzeba diabłowi zrobić rogi, jak zawsze. Jak to mu zrobić te ręce? Ja pierdzielę, jak się ręce rysuje. Tutaj niechaj będzie. O. Dobra, wyszło. O ja pierdzielę, to jest wpadki chyba, czekajcie. O nie, to jest coś historycznego, bo to jest mapa. Tutaj jest pociąg, co? Co to ma pokazać? Z do B? Co? Europa, uniwer... Kurde!
Jezu.
Ło, jedno było mocne.
Nie zdążyłem zapisywać mojej odpowiedzi.
Ja chyba ze dwa razy nie zdążyłem, tragedia jest.
Ale na szczęście byłem, ale na, na szczęście jako ostatni, zatem będę mógł powiedzieć.
Musicie Szybciej, szybciej no.
No ja miałem jedno mocne.
No, Nieźle, A B.
jeden do jeden.
Oho.
No i proste, wszystko jasne.
Aha!
Ja cię.
Ja nie rozpoznałem Evrona, sorry.
Sorry, Flaszkę po prostu.
On mi wygląda jak taki pracownik fabryki z Londynu w dziewiętnastym wieku, taką czapką płaską.
Oho.
A to stąd to się wzięło.
O nie.
Oho.
Jezu.
No Gusti, dzięki, dzięki Gusti, bardzo proste.
Goticzek.
To moje nieistniejące umiejętności. O,
Mogłeś jej dać po prostu ten, że Gothic dobry.
Całe ja.
nie grałem w Gothica.
O nie, no bo ja nie mam pojęcia.
Kłebo.
No nieźle, Ebi. Kurde, Ebi.
O proszę.
Ale to nawet źle,
E, ale że nikt nie, nie rozczailiście, moja dziewczyna śpiewa pop, lala.
Ej, Ej,
Chciałem napisać, ktoś śpiewa na D T V, ale...
O, to dostałem.
O Jezu.
Oho.
To były orki.
Orki.
Buta
A że ufoludy?
Aktorki.
O!
Nie wiedziałem, jaki jest flet poprzeczny.
O.
No taki poprzek. No, dobrze narysowałeś w sobie.
Ale chyba na poprzeczno się dwoma rękoma, ale whatever.
Tak, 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 tak.
Złotym.
Spokojnie, był złoty.
Nie.
To już wiem dlaczego, o Boże, nie.
Co? Okej, to to było! Aha! Zapomniałem zrobić mu żółtą twarz, przepraszam.
Ja tutaj miałem napisać Europa Universalis, ale nie zdążyłem.
To niezły junior papież.
A.
Ja nie wiedziałem, jak to narysować.
O, u mnie to trochę, ale mogłem ja
Karigoda doświadczony.
No,
A tak można było, bez kitu.
A ja jestem debilem, nie skojarzyłam.
A że pasta.
ja, Ja, ja przepraszam, ale nie wiedziałem.
Że pasta, że...
I co jest, interesowało się.
Że copy pasta.
Nie, chodzi o pastę taką do zębów.
Chodzi o zębów, do zębów taką,
No.
No.
specjalną edycję.
Taką, Takie są, no.
Tutaj mi wywaliło internet na chwilę.
Czekaj, czekaj,
Przepraszam, przepraszam, jeszcze raz przepraszam.
Tutaj mi wywaliło internet.
A, a ja na początku przeczytałem konturami!
A ja, ja, a ja, ja graf?
A w nim ziomeczkowie.
Ja z tego rysunku zobaczyłem tylko buta z takiego podeszwą dużą.
No, ja, ja wstałem konturami zamiast koturnami i tak się zastanawiałem.
O, dzięki guzikor.
Ale nigdy nie wyszli stamtąd.
Dzięki,
No właśnie miałem, potem jak napisałem takie hmm, a wróć, a w ogóle wyszli?
Ja wiem, co zmieni.
Właśnie
To miałem być ja, ale okej, blisko. Jak rozróżniać A B'ego ode mnie? To jest wyzwanie.
No nie.
Kwadratowe okulary, a tobie okrągłe.
Ja mam kwadratowe, ja mam też kwadratowe. Ja mam, ja mam połówki, ja mam połówki, to tylko górę rób.
O, połówki.
Zajebiste.
To A B był.
Co?
Jak połówki okularów robić?
Ej, szybciej pisać.
Myślałem, że osiemdziesiąty
To nasz nowy domek.
Zdążyłem domku dorysować. Ale dobrze myślałem, że tą laseczkę dorysować.
Nie miałam absolutnie nawet nic podobnego nie miałam.
A to- To nie zdążyłem napisać.
A czy kto to jest ten niebieski? To jest Robert spocony, bo z sauny wyszedł?
Znikający.
A to to było, okej.
A, Okej.
Ból, ból.
Okej.
Ma afro, okej.
Haha, frajerze.
Okej.
E, to w miarę dałem radę chyba.
Ale się stopił, biedny Poseidon.
No dałeś radę, bez kitu, no.
Nie ma warstwy ozonowej.
Blisko, blisko.
O, o.
Okej.
Myślę, że stanąłem na wysokości zadania.
Bladi dzisiaj w temacie.
O, to było to!
O, nie A B mi pomogło.
Ale Graf, Graf miał mieć okrągłe okulary.
A to ty byłeś Graf.
A, ja nie...
Graf!
Nie, to był kolega Ignacy.
No, ja, ja też miałem temat z Ignacym i nie wiedziałem, jak go narysować, żeby to nie był ja.
A to dlatego im krwawi.
Broda chyba.
Ja napisałem kurna Mandzia Bladiego i to było trochę...
To są usta,
Ignacy ma brodę.
Krwawią z ust.
No ja napisałem, że to, że Mandzio to Bladi, bo tak...
Trzeba naprawdę sfarbować włosy, żeby być rozpoznawalnym w tej grze.
Tak.
Oho.
O!
Kurde.
A to tak to logo wygląda.
Ja też nie potrafię tego loga narysować, nienawidzę go.
E, e, ja spróbowałem. Bo ja byłem w tym wątku.
Piękne Mandzio logo.
Piękne logo.
Widać, że kochałeś ten kanał.
Spróbowałem, spróbowałem,
Bardzo, K C to logo.
Plus minus.
Nie Graf.
Czemu to wygląda jak ja?
Nie
Plus i minus to jedyne co widzę.
No to mi się tylko skojarzyło.
Co guzik?
No magii.
O nie!
Nie no proszę cię, guzik.
Złe piętro.
No trzecie.
Z trzeciego, nie, z trzeciego Hada, z dziewiątego magik.
A, kurde, pomyliłem się z Hadą.
E, Junior, nie, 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 nie wykorzystałeś w pełni.
Ja nawet nie, wiem, jakie, Master Czułek?
Skitu.
Okej. To się źle skończyło.
Co z tego wyniknęło?
A, i teraz bardzo.
To już
Teraz ważny szczegół został dodany bardzo.
Żelaznej.
Ten, co szybko pisze.
No ale jaką?
O, przeszło.
W sumie widać po rysunku samym, kto rysował.
Dobra.
Na przykład ja używam zawsze tego samego kreski, nie, tej samej grubości.
A ja na przykład nie potrafię rysować.
Niektórzy używają prostokątów, niektórzy nie odblokowali tego jeszcze, gramy w demo.
Ja też nie potrafię No.
Dobra, dawajcie jeszcze jedną. Blady, jeszcze przeżyjesz.
Nie, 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 nie mogę, muszę jeszcze
Blady.
Blady, ekipa i tak pije bez ciebie, spokojnie, dawaj.
już, Tak już się przedłużyłem, nie, nie, ja muszę lecieć.
Oni już są po dwóch kolejkach, Blady, już nie nadrobisz, chodź.
Ten, Yy, dzięki, byczki.
Nie nadrobisz już, Blady. Oni już Blanciora Giganciora kończą.
Nie, nie, Teraz, byłem, teraz to już było
Blanciora, giganciora.
Fazmofobię grają, mówisz?
Dobra.
Blady, oni już po trzech gramach grzybów są, już im weszło, chodź.
lecę. ja Lecę, dzięki.
Ale ty nie załapiesz tej samej fazy już, Blady.
No, na pewno złapię. Dzięki.
Nie załapiesz już, Blady, nie.
dzięki, byczki, za gierkę.
Już im się faza skończyła, już oni wrócili do domu, chodź, gramy dalej, Blady.
No, było kozak, ale lecę. Dobra, trzymajcie się, dzięki wszystkim za gierkę.
Bajo.
Trzymaj się.
Dobra, lecimy kolejną?
Blady poszedł na melanż, bo nas nie lubi. Ach, jakiego skin wyglądał? Dobra, czekajcie, bo on z sufitu będzie tego wystawał. O mój Boże, nie wyszedł taki, jaki miał być. Aż rajd od Bladiego, a dziękuję ci się, Bladi, za rajda. Witam rajdowników Bladiego. Bladi niestety nas tutaj widzowie kochani opluł, was też opluł, bo woli pić z kumplami. Taki to on jest. Dobra, Solsen to jest. O nie, nie skończyłem!
<laughs> Bloody poszedł na melanż z kolegami, bo nas nie lubi. Nas was też opluł widzowie, widzicie, tak to jest z kapitanem Bladeuszem. Wywołanie Momo przez tego typa, ale z niego robimy Shibę, to jest Shiba, co nie? To jest Nexe. Możemy mu zrobić pomarańczową mordę, że to jest Shiba niby. A jak mu pyszczek zrobić? To jest Momo, tutaj jest kable na przykład załóżmy, co nie? Tutaj są kable jakieś. Ja wiem, że to chodziło o tą drugą Momo, ale będzie taka mała Momo, taki piesek właśnie. O nie, nie skończyłem pisać. O co? Mandzio zakłada kult. Kolacja punktualnie o godzinie dziewiętnastej. Możemy burgerka narysować. A to powinniśmy zacząć od... od mie- Dobra, jest mięsko na samym środku. Na mięsko idzie serek. Na serek później idzie pomidorek. Chociaż pestki pomidora trochę inaczej wyglądają, ale dobra, niechaj tak będzie, whatever. Na pomidorze jest sałata. I to wszystko jest w... Bułka musi być bardziej otaka. I to wszystko jest na talerzu. dziewiętnasta. Pięknie. Przepis na sałatkę z kelpa. Różowy króliczek zajada się marcheweczką. A jak króliczka narysować? O mój Boże. Jakiś jak się rysuje różowego króliczka? Proszę pomóż. No się jeszcze marcheweczką musi zajeść. Jezu. O tak jakoś. I wpierdziela on marchewę. Wpierdziela ją. Żryj tą marchewę. No co? Co? Jakie o kurde? Nie podoba ci się mój królik? No powiedz, że jest brzydki. No powiedz mu to w twarz. Powiedz mu, że jest brzydki w twarz. No powiedz mu to. Ale jesteś brzydki króliku, wiesz? Lepiej, żeby ciebie nie było. Powiedz mu tak, no. O, patrz, widzisz, jaki głodny jest? Więc powiedz, jaki ładny. Jaki nos? Nie miał nosa.
Szybko poszło.
Mocne były tematy.
Ja jestem tak skupiona w trakcie.
Dwa, e, ja dwa razy,
Są dwa podobne tematy.
Jaki jeden duży policzek?
dwa razy narysowałem to samo dosłownie.
On miał tam policzek?
No ja też miałem.
No, ja miałem jedno po drugim, ale dobra.
Były dwa takie same tematy. No.
Ja nie wiem, jaką mordę mają króliki.
Tak,
Ja królika widziałem, nie wiem, z dziesięć lat temu.
Aha!
Było, było.
Jaka koloratka.
To bardziej jak Shrek wygląda. Ale z Chin.
Powiedz.
Aha.
O, to, to.
Hare Krishna. E, dobrze wyszedł.
O nie!
A to było to.
Z shurikenem.
Pokaz talentu.
Ale czemu ninja narysowałeś?
No bo Mandzio Ninja.
Praktycznie. A Mandzio Ninja,
Jednocześnie ty i ninja.
A, O kurde.
a tak, tak, tak. Czyli mogłeś po prostu narysować ninja w sumie. <laughs> Welcome Samurai, o nie, jak?
Co?
To jest ze, to jest ze Skyrima czy z Morrowinda?
Tak.
A, ja nie zrozumiałam, to było tak.
No ja, ja chciałem narysować Momo przegryzającą kable, ale nie zdążyłem.
W Morrowindzie było bardzo podobne intro. Barierą. Ale to nie wyglądało jak bariera z Gothica tutaj.
Wiem, że nie wyglądało. Portal.
Nie.
Nie.
O Boże.
Biedny Bloody taki przerażony.
Bloody chyba w tej rundzie bardzo często się powtarza.
No.
Oj, będzie bardzo często, będzie.
Dwa były, dwa było Bladium.
Nie wiem, czy to dobrze narysowałem.
Handjob.
Czemu siódma rano jest?
No jajecznica.
Bo to wcześnie rano.
A,
To jest śniadanie o siódmej rano.
A to rano było.
To ty, Graf, to spierdzieliłeś, rozumiem.
No kurna, ale skąd miałem wiedzieć? Mogłeś napisać A M.
No rano napisałem przecież.
Kolacja.
Niezły burgerek na kolację.
A, no tak, tak. O, dobrze, dobrze, dobrze.
O.
Ale są takie burgerka w po dziewiętnastej to jest?
dwudziesta trzecia jest po dziewiętnastej.
Okej.
No w sumie coś w tym jest.
Niech będzie.
Ja próbowałem tutaj narysować, ale...
Aha, to
nie skończyłem. Tak, tak, bo crafting narysowałem, było prościej, ale nie skończyłem. O nie!
Dzięki, guzik.
Ja nie, ja nie umiałem napisać geometrii dash, napisałem geometrii dash. <laughs> Po prostu.
To jest za słowo.
Geometrii dash.
Mogłeś napisać nierytmiczna gra rytmiczna.
Aha, to to było.
Nie, bo zapomniałem tytułu tego i musiałem na szybko napisać.
ziomek? Co ja tam napisałem? Aha.
O, to takie dwa były.
Tak, tak, tak.
Ale
A, ja myślałem, że to było co innego.
Ale w sumie wyszło.
<laughs> Jaki uśmiechnięty jeszcze, to prawda.
W bunkrze miało być.
Idę chlać leszcze.
O!
To prawda.
To perfidnie miało być.
Ty, Graf, ty narysowałeś ten sam obrazek dwa razy, tak samo?
Tak.
A, no ja właśnie mówię, jak możliwe, że dwa razy odpowiadałem?
Dwa razy to samo.
Tak, dwa razy miałem to samo, to narysowałem dosłownie to samo.
O, właśnie to dostałem.
No, dlatego taki doświadczony byłeś w narysowaniu tego.
Aha.
Skit.
Narysowałem mniej, Zachal nie, nie trafię do drugiego.
O.
Junior, ty jesteś siwy?
No, skin w M C.
No.
Idę chlać. Też tak napisałem.
Ale dobrze, że wszyscy się zgadzamy z jedną wiadomością.
Krótko.
Bladi mnie zdrajdował, jego widzowie do mnie przychodzą i takie...
Zostawił sobie poszedł.
A to zdrajca.
O, to jest ciekawe.
Koperek? Jak to się marek? Czemu nie jest różowy?
A to Duracell.
Bo był, Duracell był różowy.
Aha.
Od kiedy marchewka jest sama zielona, no?
Tam było czerwone.
Ale ładny królik.
Ale to było usta, to było
E, mi widzowie mówią, że moje nie wsiadło, tylko było losowe.
Ja typowo nie widzimy
Moje hasło. Zobaczymy zaraz.
Mniam.
Bardzo mu smakowało.
Oj, oj, oj.
A. Dobra, czy dało mi losowe, czy siadło?
Prawie się udało.
Bo jeżeli wpisałem dobrze, to... Tak!
Dobrze.
O, to jest coś, co myślę, że mogło wytrwać cały czas.
to dlatego tak weszło. Co?
Nie, o nie, o nie.
Okej, to się jeszcze da uratować.
No ciężko będzie.
Nie, no, nie rozczytałem, że to jest Wifon.
ja nie miałam nic nawet podobnego. A, miałam jednak, okej.
Przepis.
Czemu przepis na sałatę?
Przepis na sałatę.
O!
Umyj.
Idź po składniki.
Wyjmij miskę. Dobra, dobry przepis, dokładny. Ale podoba mi się, że ten przepis się zaczął od umyj ręce.
Umyj ręce.
Tak.
To ważne.